Dzisiaj zobaczymy, czy uda nam się zjeść gdzieś w Olsztynie dobrą zapiekankę.
Udajemy się do lokalu, który znajduje się na olsztyńskiej Starówce, nazywa się Express Food. Na Google ten lokal ma 4,6 gwiazdek i ma bardzo dużo pozytywnych opinii, więc idziemy sprawdzić, co on tak naprawdę serwuje. Ten lokal serwuje bardzo dużo ciekawych rzeczy, ale my dzisiaj mamy test zapiekanek, więc w każdym lokalu zamawiamy zapiekankę z serem i pieczarkami i dodajemy do tego ketchup. Powiem wam, że cena jest całkiem niezła. Mam nadzieję, że to będzie dobra zapiekanka, no bo jak na razie wydaje mi się, że to jest dosyć tanio. Odbieramy naszą zapiekankę i powiem wam, że jestem w ciężkim szoku. Zapiekanka wygląda naprawdę dobrze, wydaje się być taka duża objętościowo, no ale zobaczymy, jak smakuje, bo to przecież najważniejsze. Chociaż 12 zł to jest moim zdaniem dobra cena. No i ważymy naszego zawodnika i jest całkiem pokaźnych rozmiarów.
No powiem wam, że jest całkiem niezła, nie? Dobra, myślę, że fajna opcja za 12 ziko. Oczarowała mnie trochę ta zapiekanka. Powiem wam, że całkiem niezła. Tylko troszkę jest zasłona, troszkę tutaj kucharz <laughs> ewidentnie, nie? Tutaj zakochany soli dodał, ale całkiem niezła. Sam lokal znajduje się na Starówce, blisko klubu, więc myślę, że po imprezie tam nie jeden już trafił i myślę, że za 12 ziko tak naprawdę możemy się zapchać takim tutaj zawodnikiem dosyć potężnym, który smakuje no całkiem nieźle. No nie jest to może 5 gwiazdek Michelin, ale taka normalna półka smakowa, cenowa, więc wszystko tu jest. Cena, smak, no i idealnie, nie?
Następnym lokalem, do którego się udamy, to będzie lokal o nazwie Roma Zapieksy. Sam lokal położony jest niedaleko od naszego poprzedniego lokalu, czyli przy Starówce i obok słynnego Grosika. Zamawiamy tam zapiekankę z pieczarkami i serem, a dodatek to będzie ketchup. Za samą zapiekankę musimy tutaj zapłacić 4 zł więcej niż w poprzednim lokalu, ale czy będzie szła za tym jakość? Zaraz zobaczymy. Zabieramy naszego zawodnika na ważenie, bo wydaje się być dłuższy. No ale tutaj widzimy, że jednak waży mniej niż poprzednik, czyli 4 zł musimy dopłacić, ale mamy mniejszego.
Lokal znajduje się koło słynnego Grosika, czyli w takim sklepie, który po godzinie 22 sprzedaje alkohol, bo jak wiemy, w Olsztynie nie można kupić alkoholu po 22 normalnie. I spróbujemy, nie? Co prezentuje sobą ta zapieksa. Powiem wam, że jest lepsza niż ta poprzednia. Tutaj czuć taki bardziej domowy smak, nie? Bo mamy tutaj taką bagietkę nawet przyciętą. No ale jest lżejsza i droższa, czyli tak naprawdę tracimy na objętości i musimy więcej dopłacić, ale za tym idzie lepszy smak. Ale o ile lepszy? O trochę. No myślę, że to nie ma aż takiej znaczącej różnicy. Sam lokal jest położony w takim miejscu podobnym do tego poprzedniego i jest to bardziej, wydaje mi się, że nakierowany na takich klientów Wracających w nocy z klubów i tak dalej. Myślę, że jest okej, nie?
Po następne zapiekanki udajemy się na słynne olsztyńskie Zatorze. Zobaczymy, czy ten rejon oczaruje nas swoimi zapiekankami i czy będą lepsze niż te z olsztyńskiej Starówki. Dlatego udajemy się w trasę. Pierwszy lokal, jaki odwiedzimy, to będzie bar u Boryny. Niestety w barze u Boryny pocałowaliśmy klamkę, bo lokal jest zamknięty. Dlatego udajemy się niewiele dalej, gdzie znajdują się zapiekanki z dworca, które nazywają się AM. Trochę ludzi stało, więc moje oczekiwania są też duże, no bo skoro tyle osób tu przychodzi, to muszą mieć coś takiego wyjątkowego, co ich przyciąga. Może te zapiekanki naprawdę są niezłe, a może po prostu to jest jedyny lokal w okolicy. Za jedną zapiekankę będziemy musieli tutaj zapłacić 13 zł, więc jest to drożej o złotówkę od najtańszej opcji, no ale 3 zł taniej niż ta poprzednia opcja. Dlatego zobaczymy, jak to w ogóle smakuje, bo cenowo nie jest najlepiej, ale też nie jest najgorzej. Odbieramy naszą zapiekankę, która jest polana keczupem w taki dosyć nietypowy sposób. Dawno nie spotkałem się z takim tutaj ułożeniem keczupu na zapiekance, no ale zobaczymy, jak smakuje, bo to przecież smak jest najważniejszy w tym wszystkim. No i ważymy naszego zawodnika. Okazuje się, że jest to najmniejszy zawodnik.
Mam taką półkę, powiem wam, że już w ogóle taka domowa, ona jest taka mięciutka, tamte były takie przypieczone, twarde, ta jest taka miękka, ale zobaczymy, jak w ogóle to smakuje. No powiem wam, że nie jest zła, ale jest taka gumowa, nie? Gumowa, ten ketchup trochę taki kwaśny, no zapiekanka taka gumowa. Spodziewałem się, że jak tu tyle ludzi przychodzi, że będzie troszkę lepsza. Może ktoś lubi takie miękkie, no dla mnie jest taka o. Cenowo też nie wypada najlepiej w naszym rankingu.
No więc przejdźmy do podsumowania naszych zapiekanek. Na ocenę naszej zapiekanki składały się dwie rzeczy, czyli smak i cena. I po tym przyznawaliśmy i dawaliśmy ilość gwiazdek danemu lokalowi. No i 4 na 5 gwiazdek uzyskał od nas lokal Express Food. 4 na 5 gwiazdek również uzyskał od nas lokal Zapieksy Roma, gdzie mieliśmy cenę tutaj aż o 4 zł większą od Express Foodu, ale jednak smak tutaj był troszkę lepszy. Najsłabiej w naszym zestawieniu wypadły zapiekanki z dworca AM, którym dałbym 2,5 gwiazdki, bo mi nie zasmakowała ta gumowa bułka.
Jeśli dotrwałeś już do tego momentu, to zasubskrybuj ten kanał.